Cześć, nazywam się Marcin i skomentuję dzisiaj grę z drugiej rundy IGLO grupy I sezonu 24, gdzie spotkali się ze sobą Pietro kamieniami czarnymi oraz Przemek kamieniami białymi. No i ich gra zakończyła się wyjątkowo szybko z uwagi na dosyć nieoczekiwany rezultat walki w centralnej części planszy, po której jedna ze stron uzyskała dosyć wyraźną przewagę, ale nie uprzedzajmy faktów. Zobaczmy, co takiego się tutaj dokładnie wydarzyło, zaczynając od początku, gdzie Fuseki przebiegło bez większych niespodzianek. Tutaj widzimy atak na silny kształt czarnego w prawym górnym rogu. Możliwe, że w tym rozegraniu czarny zachował się troszeczkę zbyt bojaźliwie. Prawdopodobnie lepszy rezultat przyniosłoby czarnemu postawienie Atari, nawet gdybyśmy doprowadzili do jakiejś takiej sekwencji, no to czarny nadal by dysponował silnym kształtem, a biały miałby sporo cięć, które by jakoś specjalnie go nie wzmacniały, przy czym od razu też potencjał białego do budowania jakiegoś wpływu w tej okolicy byłby odpowiednio mniejszy niż po sekwencji, która wydarzyła się tutaj, ponieważ jeżeli sobie popatrzymy na ten rezultat, to tak naprawdę czarny nie uzyskał niczego nadzwyczajnego poza może paroma punktami tutaj w tej najbardziej wysuniętej do rogu części narożnika, tak to określmy. Tutaj natomiast nawet za cenę tych pojedynczych kamieni Aji w tej okolicy, które i tak być może zostaną złapane, czarny ma zdecydowanie lepsze wyjście w tych kierunkach, co też automatycznie dosyć źle wpływa na potencjał białego. Biały prawdopodobnie zostawi tutaj jakiś kamień, aby ten kształt jakkolwiek mu działał, w związku z czym czarny może albo od razu zabierać tu jakieś kolejne kamienie, albo też wykorzystać sentę i zagrać w innym narożniku. Tutaj natomiast widzimy, że biały tak naprawdę dostał sentę, no i wykorzystał je do zagrania ruchu gaszącego potencjał kolejnego czarnego Shimari, które teraz już nie może się tak ładnie rozwinąć w tym kierunku. Widzimy więc, że obydwa pierwotne Shimari zostały jakoś tam zniwelowane przez białego. Dlatego też tym bardziej fajnie byłoby zobaczyć uzyskanie przez czarnego sentę w prawym górnym rogu. No ale cóż, gra się toczy dalej. Atakuję kolejny narożnik. Widzimy tutaj takie troszkę starsze Joseki, ale wszystko jest ok. Z perspektywy białego ważne jest też dogranie tego kamienia w O14, ponieważ bez niego w pewnym momencie gry, być może nawet teraz, czarny no jednak mógłby się cały czas jeszcze pokusić o rozcięcie tego kształtu, ponieważ jak widzimy, Te dwa kamienie stoją troszeczkę zbyt daleko od tego kamienia na Q10, zgodnie ze szkołą. Idealnym rozwinięciem byłoby rozwinięcie na linii 11 w stosunku do kamienia na linii 15. Jak bowiem pamiętamy, dwa kamienie powinny mieć kamień wspierający o 3 linie, 3 kamienie o 4 linie, 4 kamienie o 5 linii i tak dalej, i tak dalej, prawda? Tutaj natomiast jeszcze czarny dysponuje teoretycznie odpowiednią przestrzenią, aby doprowadzić do jakiegoś cięcia, jakiegoś osłabienia tych kamieni po prawej stronie, w związku z czym biały powinien być bardzo zadowolony, że udało mu się dograć ten kamień w O14, który teraz zmniejsza siłę jakiegoś potencjalnego wtargnięcia w te okolice. Biały prawdopodobnie może sobie nawet pozwolić na jakieś zagrania tego rodzaju i niespecjalnie się obawiać, że wyjdzie z tej walki jakoś mocno osłabiony. Ale nie uprzedzajmy na razie faktów, bowiem czarny póki co nie jest do tego cięcia zbyt chętny. Otwieramy ostatni już w tym momencie narożnik z perspektywy czarnego. Rozgrywamy takie przedłużone joseki, błędów tutaj nie popełniono. No i znowu biały chyba już po raz trzeci w tej grze uzyskuje rozwinięcie, które albo blokuje czarnego, albo też działa pozytywnie na własny kształt białego, co jak widzimy w kontekście tej ściany wygląda bardzo sympatycznie. Biały jak na razie wydaje się, że uzyskuje z jednej strony wszystko to, co chciał, z drugiej strony czarny ma tak naprawdę bardzo, ale to bardzo silne kształty. Może jego grupy nie wyglądają na zbyt rozwinięte, są one bardzo mocno osadzone terytorialnie, za to jednak czarny wydaje się być w tym momencie super silny. O ile w kształcie białego jeszcze pewne słabości znajdziemy, jak sobie to przed chwilą zauważyliśmy, no to tak naprawdę czarny wydaje się, że krzywdy mu się na ten moment nie da za bardzo nigdzie tak naprawdę zrobić, co powinno potem też jakoś mu tam zaprocentować, ale nie uprzedzajmy faktów. W tym momencie czarny zajmuje jeden z ostatnich, wydawałoby się, takich dużych punktów na planszy. Tutaj sztuczna inteligencja, jak zapewne widzieliśmy, się z tym trochę nie zgadza. Wolałaby ona taki ruch nieco mniej intuicyjny. Prawdopodobnie jest on o tyle ważny, że w wypadku zignorowania go przez białego, czarny może albo właśnie sobie pozwolić na taką nieco ostrzejszą inwazję w ten lewy górny kształt, który teraz byłby, która to inwazja byłaby ładnie wspierana przez ten kamień na M16, albo gdyby biały jakoś tam zareagował, no nie wiem, jakoś tak chociażby, no to czarny wtedy być może też na przykład może jakoś próbować te kamienie rozdzielać, aby biały to nie uzyskał za dużo wpływu, być może Jakaś inwazja z prawej strony mimo wszystko troszeczkę korzyści by przyniosła. No generalnie to są jak na razie drobne różnice. Ruch w M3 mimo wszystko prowokuje reakcję białego. No i teraz właśnie mamy ten moment, kiedy czarny po raz pierwszy uzyskuje jakąś taką słabawą grupę, co też biały stara się wykorzystać. No i właśnie czarny chyba do tego stopnia się z tą słabością swoją czuje niekomfortowo, że zagrywa on taki nie do końca optymalny ruch, ponieważ wydaje się, że no, cięcie niczym mu tak naprawdę nie grozi. Jeżeli bowiem pójdzie coś takiego, no to tak naprawdę biały ma tutaj za dużo słabości, aby wszystkie swoje kamienie obronił. Jeżeli natomiast biały zagra coś tego rodzaju, no to czarny łapie kamień w J5 w drabinkę. Jak widzimy, drabinka idzie na kamienie czarnego, w związku z tym w każdej z tych opcji wychodzi on bez szwanku. Oczywiście biały mógł też jakoś we wcześniejszej fazie tej walki zagrać tego typu ruch, który prawdopodobnie zmusiłby czarnego do łączenia się i trochę by tutaj białemu poprawił kształt, ale nadal czarny ma przecież tutaj w okolicy na tyle dużo przestrzeni, że wydaje się, że raczej nie powinien być on na ten moment jakoś specjalnie przestraszony o perspektywy swojego życia. No, rezultat jest taki, że biały w tym momencie uzyskuje chyba troszeczkę stabilniejszy kształt, niż by się można było spodziewać. No a czarny no, ma inwadującą grupę, ale jakby z samej inwazji, poza faktem wyrąbania tutaj jakiejś tam ograniczonej przestrzeni, nie zyska jakoś wiele, chociaż generalnie walka cały czas pozostaje równa, to też trudno tutaj mimo wszystko mówić o tym, że zostały popełnione jakieś duże błędy. Generalnie obydwaj gracze zagrali lepiej lub w miarę dobrze, w miarę przyzwoicie tę sekwencję, więc walka się toczy dalej. Czarny zagra bardzo ważny ruch w D12. No i przechodzi do inwazji w J15, ponieważ prawdopodobnie uznał, że teraz z uwagi na to Hanę, które biały w tym momencie zagrał, no jest to już taki ostatni moment, aby próbować jakoś tam zniwelować, zredukować tę białą strefę, która w innym wypadku, po zagraniu na przykład kamienia gdzieś, załóżmy tutaj, może się już okazać zbyt silna i zbyt szeroka do inwadowania.
Generalnie tego typu inwazje należą do dosyć trudnych zawsze dla atakującego, z uwagi na fakt posiadania słabej grupy, która jakby od samej swojej definicji narażona jest na dosyć silne i niebezpieczne ataki. Z drugiej strony posiada ona zawsze, czy przynajmniej powinna posiadać w wypadku prawidłowego wyczucia, przynajmniej parę dróg ucieczki, którymi może ona sobie przypieczętować sukces. Dlatego też interesujący jest dla nas w tym momencie ruch na K12, ponieważ zgodnie z teorią my byśmy jako biały raczej tego typu ruchów grać w tym momencie nie chcieli. Z tej prostej przyczyny, że ruch w centrum generalnie ma sporo słabości, jakby bardzo trudno jest w ten sposób coś otoczyć, bo zamysł białego jest dla nas przecież jasny. Chcemy otoczyć tutaj te około 20 punktów, tak to określmy. Jednak czarny cały czas przecież ma jakieś wejścia, ma jakieś redukcje. W związku z czym biały, grając tego typu ruchy, musi być naprawdę bardzo pewny, że po pierwsze nie ma na planszy niczego większego, a no właśnie nie jestem pewien, czy na przykład nie wolelibyśmy zagrać, nie wiem, może tutaj jakiegoś wzmocnienia, może tutaj byśmy tego Hany jakoś nie przedłużyli, bo potem przecież może się na przykład okazać, że mamy tutaj jakieś interesujące kombinacje, kto to wie. W związku z czym ten ruch jest dla mnie takim wyznacznikiem kierunku gry, jaki obrał sobie w tym momencie biały, no i też pewnego ryzyka, które zgadza się on ponieść. Czarny bowiem w ten sposób dostaje takie sente, które pozwala mu na budowę bardzo konkretnych punktów, przy czym biały jeszcze bardziej kieruje się do centrum, no i umożliwia w ten sposób czarnemu zdobycie jeszcze solidniejszej pozycji. Zwłaszcza że czarny wydaje się być pogodzony z utratą tych dwóch kamieni, przynajmniej na razie, albo też może ma jakiś pomysł na ich uratowanie. Na razie trudno powiedzieć. W każdym razie póki co, nawet nie uprzedzając tego z tej sekwencji, która się wydarzy za kilkanaście ruchów, zauważmy w tym momencie, że biały tak naprawdę poza tą zdobyczą nie dysponuje tak naprawdę jakimś wielkim rezerwuarem punktowym, ani tutaj, ponieważ to jest na moje oko w tym momencie niecałe 20 punktów, ani też tych punktów za bardzo nie ma tutaj, gdyż czarny ma kilka dróg redukcji, tego kształtu. Sam czarny natomiast posiada potencjalnie bardzo spore punkty, przede wszystkim oczywiście z lewej strony, ale też w dwóch prawych narożnikach, które przy odpowiednim wzmocnieniu mogą naprawdę przynieść konkretną korzyść, przewagę czarnemu, zwłaszcza jeżeli czarny na przykład zdołałby właśnie w pewnym momencie jeszcze się jakoś przedrzeć w tym kierunku, w stronę tego matecznika punktów białego i choć trochę go zredukować. Jak na razie jednak czarny wzmacnia swój kształt i gra Hanę, które za chwilę okaże się kluczowe. Biały bowiem z jakiegoś względu decyduje się na rozegranie Yose i to takiego już Yose spodziewanego raczej w nieco późniejszej fazie gry, ponieważ w tym momencie wydaje się, że jest jeszcze parę takich ruchów mających znaczenie dla środkowej fazy gry, czyli jeszcze dla określania, która część planszy należy do kogo. Tutaj bowiem po pierwsze mamy pewną sekwencję z uwagi na pozostawienie przez czarnego takiego niedogranego kształtu, która to sekwencja może doprowadzić albo do odcięcia kształtu, to nam z kolei pozwoli na dosyć nieprzyjemną dla czarnego inwazję w kierunku narożnika, albo też doprowadzi ona do zabicia czterech kamieni przez białego, co z kolei powinno być dla białego w tym momencie dosyć pokaźną zdobyczą punktową, zwłaszcza jeżeli na przykład biały by jeszcze był w stanie powiedzmy jakoś tam dalej zainwadować w kierunku narożnika. No wówczas ten balans punktowy mógłby się dosyć pokaźnie zmienić. Do tego jednak nie doszło. Biały gra ruch, w którym podstawowy problem jest taki, że jest on w gotę. Czarny nie musi na niego w tym momencie odpowiadać. I co gorsza, biały kontynuuje to zabieranie ograniczonej liczby punktów, podczas kiedy tutaj ważą się losy całych kształtów. No i cóż, niestety tutaj wygląda na to, że biały popełnił bardzo kosztowny błąd w ocenie gry, który to błąd kosztował go tak naprawdę posypanie się całego jego planu, ponieważ w tym momencie utrata czterech kamieni sama z siebie nie jest oczywiście jakąś wielką tragedią. Biały bowiem utrzymuje, jakby nie patrzeć, tę swoją pierwotną zdobycz i czarny tych dwóch kamieni raczej nie uratuje, ale wychodzi na to, że on tak naprawdę niespecjalnie musi to nawet robić. Dlaczego? Dlatego, że w tym momencie wahadełko, które cały czas tak dosyć mocno się odbijało to w jedną, to w drugą stronę, żadna ze stron nie była w stanie osiągnąć takiej wyraźnej przewagi. W tym momencie ono się wychyla dosyć zdecydowanie na korzyść czarnego, ponieważ w takiej wyrównanej grze no właśnie Utrata tak kluczowych kamieni w tak kluczowej pozycji, bowiem jest to centrum, ona będzie oznaczała, że tak naprawdę w tym momencie biały no, traci swój taki kluczowy zwornik, prawda? Teraz to nie on, a czarny ma jakby optymalną pozycję do tego, aby się rozwijać w dowolnym kierunku centrum i aby dobudowywać tutaj swoje punkty, które nawet jeżeli nie będą jakoś specjalnie, specjalnie pokaźne, no to i tak będą one stanowiły lepszą zdobycz niż tutaj teraz z perspektywy ma biały. Ponieważ tutaj widzimy, że biały tak naprawdę no niespecjalnie jest w stanie uzyskać jakąś inicjatywę. No może gdyby biały jeszcze uruchomił właśnie tę konsekwencję i zabiłby ze swojej strony kolejne 4 kamienie, no to być może gra jeszcze wtedy nadal pozostawałaby jakoś tam w miarę wyrównana, ale biały tej sekwencji nie widzi. No i dochodzi to do tego, że tak naprawdę biały w tym momencie cementuje posiadany przez obydwojga graczy stan gry. Przy czym tutaj nawet nie wiem, czy czarny nie mógłby sobie pozwolić na może coś tego rodzaju. Ale to już jest w tym momencie detal. Widzimy bowiem, że tutaj nagle dla czarnego pojawił się rezerwuar kilkunastu punktów, których jeszcze niedawno, generalnie rzecz ujmując, no tak naprawdę nie do końca powinno w ogóle być. Czarny przy tym prawdopodobnie może jeszcze tutaj zdoła coś ugrać chociażby tego rodzaju sekwencjami, które dalej jeszcze będą jakoś naciskały na te dwa kamienie Aji, w związku z czym biały został tutaj zwłaszczony jeszcze mocniej prawdopodobnie. No cóż, gra się jednak skończyła w tym momencie, biały postanowił się poddać. No i czy to poddanie się było konieczne? No z jednej strony oczywiście czarny prowadzi o jakieś kilkanaście, może nawet ponad 20 punktów, jednak główny problem z perspektywy białego polega chyba na tym, że biały z uwagi na swoje wybory tak naprawdę nie pozostawił żadnej potencjalnej słabości w kształcie czarnego. Ta grupa bowiem po domknięciu się w N18 jest już zasadniczo silna. Ta grupa jest z kolei super silna i super połączona, prawda? Dopóki te cztery kamienie białego były żywe, no to jeszcze można było mieć jakąś tam nadzieję mniej lub bardziej uzasadnioną, że na przykład w wypadku kontynuacji tego typu wyścigu udałoby się osłabić czarne kamienie do tego stopnia, że miałyby one poważny problem ze swoim życiem. Załóżmy na przykład, że byłoby powiedzmy coś takiego, wtedy biały być może na przykład mógłby jakoś przyatakować z tej strony, załóżmy. Tak czysto teoretycznie. Teraz natomiast widzimy pod koniec gry, że no tego typu kalkulacje nie mają żadnego uzasadnienia, ponieważ wszystkie kamienie z lewej strony są ze sobą de facto połączone. Również i tutaj nie wydaje się, aby biały był w stanie zbyt głęboko wtargnąć. Czarny raczej powinien się tutaj bez większego specjalnego problemu obronić, jeżeli by przyszło co do jakiegoś ataku białego. Sam biały natomiast, jak widzieliśmy, pewne słabości jeszcze posiada, czy to w obrębie K13, co przed chwilą sobie obserwowaliśmy. Prawdopodobnie również w lewym dolnym rogu by się udało znaleźć jakieś potencjalne słabości, albo przynajmniej na przykład redukcje, które by jeszcze bardziej uszczupliły stan posiadania ze strony białego. No i przede wszystkim prawa strona jest cały czas mocno niedomknięta. Czarny może grać duże ruchy w yose tutaj albo tutaj. No i doprowadzić do tego, że biały zakończy tę walkę z minimalnym balansem punktowym. W związku z czym ja sam z siebie prawdopodobnie no jeszcze bym może przynajmniej przez pewien czas pokontynuował tę grę, chociażby w oczekiwaniu na jakiś błąd czarnego, który a nuż mógłby się zdarzyć, chociaż rzeczywiście zgadzam się z oceną białego, że czarny jest zbyt silny na ten moment, aby realnie liczyć na to, że uda się nam jakoś doprowadzić do jakiegoś kontrataku. Zastanówmy się więc, czym tkwi przyczyna tak silnej pozycji czarnego, jak do tego w ogóle doszło. Abstrahując bowiem od tego błędu technicznego, kiedy biały po prostu, zdecydowanie nie wyczuł kierunku gry, kiedy po prostu o przynajmniej kilkanaście, kilkadziesiąt ruchów zbyt wcześnie odpuścił, czy to tę, czy to tę okolicę. Wydaje się, że biały dokonał wyboru kierunku gry, którego nie do końca jakby kontrolował, który się okazał takim właśnie wyborem nie do końca trafionym z jego perspektywy. Być może na przykład właśnie w tym momencie, zamiast tego typu rozszerzeń, no można byłoby zagrać coś bardziej terytorialnego, czy też właśnie może na skraju mojów. Być może ten ruch właśnie sprowokowałby czarnego do jakiejś odpowiedzi, no i potem od razu uniemożliwiłby rozgrywanie tego typu sekwencji, jakie widzieliśmy w późniejszej części gry.
Być może też dałoby się właśnie, no właśnie, Fuseki na pewno dałoby się rozegrać jakoś inaczej, chociaż no nie wydaje się, aby teraz któraś ze stron była z tego Fuseki jakoś tak szczególnie niezadowolona, prawda? W związku z czym trudno tutaj nawet się doszukiwać jakiegoś błędu, ponieważ obydwie strony tak naprawdę dysponowały równą pozycją. Tutaj być może na przykład ta inwazja była o tyle przedwczesna, że można było ewentualnie na przykład jakoś tam jeszcze dookreślić swoją pozycję, być może na przykład w tym kierunku przede wszystkim, ponieważ ten ruch wydaje się dosyć mocno uwierać czarnemu. Gdyby na przykład właśnie udało się domknąć w jakoś we wcześniejszej fazie ten górny albo ten prawy kształt, to być może w ten sposób biały byłby w stanie no jakoś tam lepszym, w mniejszym lub większym stopniu zapobiec no właśnie tym słabościom, które no doprowadziły do tej lokalnej katastrofy. Ponieważ jak widzimy, no ta katastrofa oczywiście ma ona wymiar przede wszystkim techniczny, ale na poziomie takim bardziej strategicznym, koncepcyjnym można było prawdopodobnie zminimalizować jej ryzyko, ponieważ ten ruch to jest po prostu takie postawienie wszystkiego na jedną i to dosyć niepewną kartę, czyli generalnie gramy na mojo, gramy na wpływ w centrum, a jeżeli ten wpływ stracimy, no to tak naprawdę gra jest dla nas pozamiatana. Być może dałoby się no chociażby jeszcze tutaj, no właśnie jakoś tam powalczyć o terytorium tutaj albo może tutaj i być może cały czas te dwa kamienie dałoby się wykorzystać ich słabość w jakiś inny sposób. Troszeczkę mniej bezpośredni, ale za to budujący siłę białego gdzieś w innej części planszy. Cóż, z mojej strony w tym momencie to jest wszystko. Gra była ciekawa i trudna z obydwu stron. No w charakterze takiego ostatniego morału, no białemu przede wszystkim no trzeba jeszcze raz przypomnieć, aby zawsze zastanowić się dwa razy, czy aby na pewno chcemy odpuścić tego typu walkę, ponieważ no ja sam z własnego doświadczenia wiem, jak kusząca jest czasem perspektywa tenuki i przeniesienia ciężaru gry w inną stronę, no ale zauważmy, że tutaj mamy przecież całkiem sporo słabości, zwłaszcza Zwłaszcza jeżeli sobie patrzymy na ten moment. No, każdy z tych kamieni tak naprawdę ma potencjalnie dwa cięcia. Oczywiście jest tu też na przykład wariant alternatywny, w którym odpuszczamy przynajmniej część z tych kamieni, prawda, ponieważ to łączenie w tym momencie wydaje się już niepotrzebne. Być może na przykład właśnie moglibyśmy już teraz przenieść ciężar gry gdzieś indziej i potem na przykład być może w ferworze walki, być może na przykład też w wypadku zaatakowania tych kamieni, powiedzmy, jakoś w tej dolnej, centralnej części planszy, być może na przykład udałoby się potem zbudować jakąś ścianę białych kamieni, która potem ewentualnie umożliwiłaby uratowanie tych oto kamieni. W związku z czym na pewno jakieś kombinacje jeszcze były, no ale trzeba byłoby poświęcić odpowiednio więcej czasu, aby ewentualnie zauważyć ich potencjalne działanie. No w tym momencie akurat białemu to się nie udało, w związku z czym przewaga czarnego okazała się już nieredukowalna. Aczkolwiek nie jest powiedziane, że w kolejnej grze biały by jakieś rozwiązania z tej nieprzyjemnej sytuacji nie znalazł. Z mojej strony tak w tym momencie to już jest zdecydowanie wszystko. Dziękuję ogromnie za uwagę, gratuluję rozegrania ciekawej, interesującej, nieszablonowej gry i w wypadku jakichkolwiek wątpliwości, chęci kontaktu zapraszam do zadawania pytań. Do usłyszenia.